Blokujemy ich.
No to mam problem. <laughs>
O nie! <laughs>
A co robi takie plus 2?
O nie!
Uuu.
I jeśli...
Proszę.
Co to robi?
O nie!
O Jezus.
Co robi?
<laughs> O Boże.
O!
O, no to proszę.
Uła.
Już się nie lubimy, nie?
Pamiętaj, o właśnie, jak masz siódemkę, możesz wybrać, z kim się zamieniasz.
O. O.
Co?
Siu!
Nie, nic chyba.
Dobieraj!
<laughs>
<laughs>
Ha, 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 ha.
O nie.
No o co chodziło w tym challenge'u? Nie ogarniam.
No to chodzi o to, że jak ja mam, jak jest czerwone, nie? I rzucę plus czwórkę, a nie mam czerwonego, a ty challenge'ujesz, nie?
No.
Tak jakby rzucam tą kartę jako moją ostatnią deskę ratunku, rozumiesz?
A, dobra, okej.
To będzie świetny odcinek na YouTubach. Gra w Uno.
O nie!
Czasami przycięło mi.
You do not do this to me.
Co to robi?
O, plus 4.
Robi?
<laughs>
Disconnected. O nie.
Fajnie.
A muszę tylko wyższe muszę rzucać, czy mogę obojętnie jaką rzucić?
Ej, Tyski nas porobi. Tyski no!
Nie no. <laughs> Co to ma być?
To jest!
Obracaj. Obracaj, Pandzia.
Dawaj niebieską, nie może mieć niebieskiej. Nie miałem tyle niebieskich.
Kurde. O, dobrze.
Uff, dobra.
No co?
O fuck. Jaki ma kolor?
Nie,
Jezus, tak.
Czerwony.
Nie, dobra.
A ja musimy mu...
To ja nie zrobię tak. Chwila, a jak zrobić Uno?
Czemu? Ej, czemu dostałeś +2? Za co?
Co? Aha, chyba że trzeba powiedzieć Uno na drugiej karcie.
co to robi?
O nie, nie.
Ja nagle.
To fajnie, nie? Tyski pokonałeś nas.
<laughs> Tyski wygrał.
No i spoko. Wiem.
A teraz mnie dobrze słychać?
Cały czas cię dobrze słychać.
O, jesteśmy propo razem.
Uuu.
Nie. Tak?
Czerwony.
Dlaczego? To chwila w sumie. No to tak lecimy.
Co?
Ojej! <laughs> Szkoda.
To chyba gramy pode mnie.
<laughs> Dobieraj.
<laughs>
O nie! <laughs> Ten.
Dobieraj!
Dobra, będę miał dużo kart, to będę im dużo sadził, nie?
<laughs> Masz. Co? Co ja zrobiłem?
Zamieniłeś na czerwony.
No ale był czerwony przecież.
<laughs>
Ajajaj, Wojtuś!
<laughs> O Jezu.
<laughs> Wojtek biedny.
A niebieski trzeba wybrać. A mogę dobrać sobie?
A czemu?
Domowo?
Oj, a czemu? Why? Why ty to robisz?
Spokojnie, Julka.
<laughs> O. A? A? <laughs> Plot twist? Nie. Nie, nie zgadzam się. Blok. <laughs> Pandzia wygra pewnie.
O!
Och. <laughs> Kurde no.
<laughs>
Aha, zajączki.
Jakieś...
O jakie te?
O, ja jestem z
Co
<laughs>
Tyski.
jest? Jak tym grać?
O kurwa.
<laughs>
Tak samo. <laughs> Wojtek zaraz mi tutaj dopierdzieli.
Och
Nie to chciałem.
<gasps> Nie!
tak. Och tak.
Ej, ja nie to chciałem rzucić.
O nie!
Co się stało?
Nie no, dobrze rzucone. Niebieski właśnie.
Plus 8.
<laughs> Co, teraz Pandzia będzie boostować Tyskiego?
Ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale chyba dobrze wyszło.
Tak, Tyski, Tyski, doprowadzę ci do zwycięstwa. Nic nie daje, nic nie daje, wyłączone są te.
Nie! Dobrze.
Co mnie tutaj, co? Mam za mało kart?
<laughs> A co, czemu nie? Aha, dobra. Kurde. Kurde, nie to. Nie. <laughs> Nie w tę stronę.
O ty chamie! <laughs> Ty w sumie, Michał, dostałeś dobre karty.
Dokładnie.
My mamy lepsze.
Nic nie macie. O nie. O nie!
O!
O nie!
Pewnie dostała...
Nie wiem.
Co?
Coming through 5 cards are random distributed to your opponents followed by 5 more cards entirely.
Dobrze, rzucaj im, króliś! Rzucaj im! Nie, mi też!
Mi też nie pokazujesz.
<laughs> Nie. Zrób śmiesznie.
Robię śmiesznie.
A!
<laughs>
Nie!
Ała.
Dobrze. Co to jest? O nie! Co on robi?
<laughs> Rozwala karty.
Ojoj.
No,
Kogoś buchnie, jak nie będzie miał.
Lepiej, żeby nikt chyba nie pobierał.
nie, jak ktoś będzie.
Nie. <laughs>
Dobra, wiesz, jaki jest win condition, nie?
Nice. Lepiej powiedz.
Dwa, dwie, powiedz, powiedz.
Tak?
Co to jest?
Co tylko?
<laughs>
Co on robi?
No co? <laughs>
Trzeba szybko zagrywać.
Co to jest?
Zmień kolor, zmień kolor, zmień kolor. No co to jest, że jak w 3 sekundy. Dobra.
Tak!
O!
Fuck.
<laughs>